Dużo wygodniejsze niż spódnica mini, pasują tak samo dobrze do kozaków na płasko i na obcasie i wprowadzają super element kobiecości do grubych jesienno-zimowych stylizacji. O czym mowa? Szorty! Jeśli szukasz idealnego modelu, oto trzy rzeczy, na które koniecznie zwróć uwagę, na końcu linki. Te szorty są seksowne same w sobie, w związku z tym unikaj bardzo krótkich szortów. Szczególnie wtedy, jeśli siadasz, nie powinno być widać klina Twoich rajstop. Idealna będzie długość do połowy łydki, spójrz. Szorty to nie leginsy, tak byłoby wulgarnie. Dużo lepiej wyglądają szorty, które mają sporo objętości. Tutaj zwróć uwagę, moje mają nawet zaszewki. Więc jeśli wybierasz szorty z ekoskóry, chcesz wyglądać nowocześnie i nie wulgarnie, bazarkowo, a stylowo. Klasa i szyk nie krzyczą. Wybieraj modele, które nie mają tutaj jakichś naszyć, przeszyć, logo, kryształków. Zwróć uwagę, że dobrej jakości skórzany pasek z prostą klamrą i to wystarcza. Wiem, że lubisz konkrety, więc komentuj słowem szorty, a ja wyślę Ci dziesięć super modeli, które polecam.